Sprawdzimy swoją wiedzę. Litera N. Litera O. Litera O z kreską. Które ze zwierząt to sęp? Sęp. I gdzie jest antylopa? Antylopa. Gdzie jest bocian? Bocian. Znajdź literę B. Gdzie jest litera N? A gdzie jest litera G? A kto to jest? Kot, owca, gołąb. Kot. Co to za zwierzę? Hipopotam, łabędź, pies. Hipopotam. Kto to jest? Mysz, bocian, sęp. Sęp.